Opłacani.
Już wiemy, panie ministrze, że chce pan się zderzyć czy zetrzeć z panem prezydentem na argumenty, ale czy nadal jest pan gotów zmierzyć się z nim na ringu?
E, Oczywiście czasem w polityce się tak żartuje, natomiast ja tak jak powiadam i kiedyś to powiedziałem, że w takim boksie, który lubię czasem oglądać, są reguły, jest sędzia na ringu. Ja nie biorę udziału w leśnych ustawkach kiboli, więc jeżeli chciałbym się zmierzyć z prezydentem, to raczej na argumenty. Zresztą skończyłem Uniwersytet Jagielloński, który pan zna, a tam jest taka maksyma plus ratio quam, ratio quam vis, czyli bardziej rozum niż siła. Ja oczywiście uważam, że w zdrowym ciele zdrowy duch i zachęcam wszystkich, też pana prezydenta, żeby ćwiczył, ale
No, prezydent już wyraził na ten temat w Kanale Zero, powiedział, że ma na głowie dużo ważniejsze sprawy niż, cytat, szybkie zgaszenie światła panu.
nie, nie wiem, w jakiej wadze prezydent chodzi, odpowiem mu potocznie.
A pan w jakiej?
No ja w super ciężkiej na pewno, ale wolałbym, żebyśmy rozmawiali na argumenty merytoryczne, natomiast takie pohukiwanie, no ja, ja wiem, do czego służą rękawice i worek bokserski.
Ale to, a to nie pan zaczął? Nie pan zażartował?
Myślę, że ja taki, taki żart rzeczywiście kiedyś tam zrobiłem, bo widziałem te filmiki prezydenta, które pokazywały go jako takiego fightera.